Cześć! Dzisiaj w odcinku mam dla Was perełki w bardzo dobrych cenach, które sprawdzą się do pracy i na oficjalne spotkania. Znalazłam takie zestawy, które myślę będą pasowały do większości sylwetek. Coraz więcej firm odchodzi od typowego dress code'u i nie musimy nosić białej koszuli z czarnymi spodniami i marynarką. Jest więcej swobody. Czy to dobrze? Ma to swoje plusy, ale czasami jak przebywam na Mordorze, to się tak właśnie zastanawiam, czy już tak zupełnie wszystkie firmy poluzowały, czy nie. Dzisiejsze propozycje są bardziej kolorowe i zdecydowanie odbiega część z nich od właśnie typowego wizerunku korpo biurwy. Pojawia się trochę koloru, ale okej, jeśli wolisz standardowe połączenie bieli z czernią i klasykę, to też dzisiaj w tym odcinku coś znajdziesz. Zacznijmy od sukienki żakietowej. Zdecydowanie nie na moją sylwetkę, przynajmniej nie dla mnie. Nie czuję się w dwurzędowych tak znakomicie. Tu się przyda sylwetka ze smukłymi nogami, tak mi się wydaje. To znaczy, wiadomo, możecie założyć do jakiejkolwiek sylwetki, aczkolwiek najkorzystniej będą wyglądać osoby, które właśnie mają fajne nogi i tutaj się ta uwaga skupi. Nie ma podkreślenia talii, więc ta talia też tu nie jest wymagana. Czy dobrze będzie to wyglądała w tym gruszka? Nie, jeśli będzie ta dolna część sukienki opinała biodra. Tutaj jednak musi być lekki oversize, więc proponuję, żeby zamawiać o rozmiar większy. Jeśli chodzi o Bonprix, bo z Bonprix jest ta sukienka, no to tutaj czytajcie też komentarze, bo często tabela trochę odbiega od tego rzeczywistego stanu. Nie wiem, o co chodzi, ale często tak jest, dlatego czytajcie komentarze. Jeśli chodzi o cenę, super, 200 parę złotych, bodajże około 250. Uważam, że za taką sukienkę to zdecydowanie dobra cena. Uwielbiam geometryczne wzory i mamy tutaj sukienkę również z Bonprix, uwaga, wiskozową szmizjerkę. Mam słabość do szmizjerek i wiem, że dosyć często je pokazuję, jeśli chodzi o tą długość. Dla jakiej sylwetki będzie to fajna sukienka? Przede wszystkim wzrost. Tutaj, jeśli dobrze się czujesz w tych długościach, to jest dosyć długa sukienka, no to super. Ja proponuję to na średni i wyższy wzrost, wtedy to będzie wyglądało świetnie. Możecie założyć tego kozaki, jak jest zimno, albo czółenka też będą wyglądały bardzo dobrze, a kiedy zrobi się wiosna i będzie już ciepło, sandałki na obcasie też będą wyglądały znakomicie. Dodam, że cena jest bardzo, bardzo dobra. Ewo, a co dla jabłek? Dziewczyny. Mamy tutaj krótką sukienkę. Oczywiście jeśli możecie nosić te długości w pracy. Ja wiem, że to nie jest typowa sukienka, nie wiem, dla prezeski wiadomo, czy dla osoby pracującej przy zarządzie jakiejś poważnej firmy, ale myślę, że taka sukienka sprawdzi się w większości miejsc, w których pracujecie, przynajmniej z obserwacji i z rozmów z Wami tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o długości, jest bardzo korzystna dla osób właśnie ze zgrabnymi nogami. A tutaj, jeśli nie macie tych bioder, to właśnie to rozwiązanie, ten krój tutaj w biodrach wygląda bardzo dobrze i nie musicie się niczym przejmować. Chowa też fałdki, jeśli takie są. Zanim przejdziemy do spódnic, to jest świetny moment, żeby powiedzieć, kto jest partnerem odcinka. Oczywiście Mona Queen Size. Nie bez powodu akurat to pudełko tutaj jest w moim ręku. To są smoothweary z naszej wspólnej kolekcji, tak, tu jest mój podpis, które sprawdzą się właśnie przy bardziej wymagających stylizacjach. Ale uwaga, to nie są siermiężne majtki, które Was, nie wiem, odchudzą 10 rozmiarów. To jest właśnie komfortowa bielizna, która spowoduje, że będziecie się czuć dobrze, a przy okazji stylizacja będzie wyglądać korzystnie, więc polecam. I oczywiście korzystajcie z mojej zniżki Ewokracja 10, która cały czas działa na wszystkie produkty. Miłośniczki klasyki, no to tutaj dla Was mam dwie spódnice, jedna rozkloszowana, też dłuższa midi i druga ołówkowa. I dlaczego pokazuję te dwie spódnice naraz? No to jest klasyka, tu się nic nie dzieje, nuda, prawda? Czarna spódnica i co, Ewa, biała bluzka? Tak, okej, jasne, ale możecie również trochę zaszaleć, wprowadzić jakiegoś wzoru, koloru. Może jeśli nie lubicie pokazywać na przykład dekoltu i dobrze się czujecie na przykład w półgolfach, to może taka bluzka w mocne wzory, ale co zrobić, żeby taka wzorzysta bluzka marki w ogóle Zizi, polecam, jeśli chodzi o jakość duńska, tutaj bardzo spoko. Ale jak złączyć tą bluzkę ze spódnicą, żeby wyglądało to ok? Często różni się materiał, lekko czasami nawet kolor, czerń z czernią bardzo trudno połączyć spódnicę z bluzką. Zawsze polecam paski szerokie, taliowe. Wiem, że nie każda sylwetka dobrze przy większym rozmiarze zwłaszcza wygląda z szerokim paskiem, ale jeśli dobrze się czujecie w stylizacjach z paskiem, to zdecydowanie znalazłam taki pasek, który jest chyba do 135 w talii, więc myślę, że całkiem spora tutaj rozmiarówka. Ale nie tylko geometryczne wzory, może w pracy możecie być trochę takimi, nie chcę użyć słowa kocica, ale drapieżny wzór. Nieordynarny, nieordynarny. Zobaczcie, w kolorach zieleni połączone z różem, który ostatnio bardzo lubię. I również tutaj możecie połączyć to wszystko szerokim paskiem ze spódnicą i będzie to wyglądało znakomicie. Oczywiście nie musicie tego nosić ze spódnicą, możecie założyć proste cygaretki, proste spodnie i też będzie wyglądało to bardzo super. Co jeśli nie lubicie spódnic? Znakomicie się składa, bo możemy tutaj użyć na przykład długiej koszuli i też spętać ją tutaj w talii pasem. To jest propozycja chyba z Max Spencera.
Nie ma super szerokiej rozmiarówki, ale bodajże do 50. Koszula Mark Spencera zawsze see. Nigdy mi się nie trafiło koszuli tej marki, żeby była jakaś nie okej w jakości. I czarny pasek, który pokazywałam wcześniej i teraz też Wam pokażę. Ten będzie świetnie pasował do takiej koszuli. Myślę, że to super można połączyć właśnie z wąskimi spodniami na dole i to w formie tuniki i zakryjecie tyłek, tak, i będziecie się czuły pewnie pewniej. Ja uwielbiam takie rozwiązanie, zwłaszcza właśnie kiedy mamy podkreśloną talię. Ale uwaga, koszule wyglądają dobrze, kiedy są o rozmiar większe, zwłaszcza kiedy je właśnie chcecie związać paskiem, bo kiedy będzie brakowało materiału, będzie to się tutaj, zwłaszcza w linii bioder, źle prezentowało, więc koszula rozmiar więcej, nie będzie Wam sprawiał problemu w ruchach, czy guziki się nie będą rozchodzić, a i pasek będzie lepiej się tutaj razem komponował. Tej marki nie kojarzę, ale coraz częściej widzę ją na Zalando i właśnie na Zalando znalazłam taką długą, długą koszulę. Miałam kiedyś prawie identyczną z Uli Popken. I tutaj mamy taką białą, więc dla tych, które lubią się trochę zakryć, nie mogą się zdecydować, sukienka, tunika, no to tutaj jest ta opcja bardzo w porządku, ale nie noście, błagam, do szerokich spodni. Jeśli chodzi o długość, no to niższe sylwetki będą trochę przytłoczone, więc nie polecam. Jeśli lubicie sobie właśnie zakryć pośladki, lubicie tunikę, ale no to, co pokazywałam wcześniej, za długie, no to zobaczcie, ta koszula jest świetna, bo jest lekko jakby rozkoszowana na biodrach. A jeśli nie biała, no to tutaj mamy jeszcze pepitkę. Wygląda bardzo, no jestem zakochana w tym dużym wzorze, bo nie dość, że wzór jest widoczny, dosyć mocno intensywny, to właśnie świetnie prezentuje się ze spodniami. Prawdziwy hit, marynarka za stówkę. Słuchajcie, ja tą marynarkę kupiłam w całym zestawie z garniturem i nie kosztowała stówki, a teraz jest jakaś totalna likwidacja kolekcji, wyprzedaż, więc koniecznie zaglądajcie, są różne kolory. Bardzo mi się podoba ten kolor, niestety nie jest do mojego typu kolorystycznego, ten taki lekki pomarańcz, taki przygaszony, bardzo spokojny i myślę, że świetnie sprawdzi się w stylizacjach do pracy, ale jest też czarna i też są inne kolory, również łączone, więc zaglądajcie, tym bardziej, że jest mega okazja, fajna marynara za stówkę. Jeśli lubicie klasykę i nie chcecie szaleństw, no to właśnie ten żakiet jest dla Was. Jeśli chodzi o krój, no to jest trochę krótsze, więc pamiętajcie, żeby bluzka, no, żeby gazeta spod tego nie wychodziła. Tutaj lepiej, tak jak modelka ma na sobie właśnie dopasowane ubranie i na to wszystko właśnie taki oto żakiet. Jeśli szukacie garnituru w kolorze, No to słuchajcie, mam tutaj propozycję czerwoną, ale link w opisie, właśnie wszystkie linki znajdziecie w opisie, jest do wszystkich garniturów z tej strony, bo nie mogłam się zdecydować, który Wam pokazać. Robią wrażenie kolory, ale również fasony. Jest bardzo duży wybór. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, większość jest chyba do rozmiaru 50, ale są też również H54 z tego co pamiętam. 48 to chyba większość jest dostępna, więc te takie troszkę mniejsze ode mnie plus size'ki znajdą tam po prostu do wyboru, do koloru garniturów. Oczywiście nie mogło zabraknąć Asosa i propozycji garniturowych tej marki. Sama nie jestem fanką wielkich marynarek z wielkimi spodniami na mnie osobiście, ale tylko dlatego, że często czuję się trochę większa w tych stylizacjach, aczkolwiek to jest mega w trendach i jeśli zastosujecie pod spód przylegającą bluzkę, to powinno być całkiem nieźle. Niekoniecznie się sprawdzą takie garnitury przy niższym wzroście, bo i marynarka jest długa, i spodnie bardzo szerokie, ale świetnie się prezentuje też ze sportowymi butami i w czerni, i w pięknym odcieniu, nawet nie wiem jak nazwać ten kolor. Bardzo walczę ze sobą, żeby jednak nie przekonać się do tego typu krojów, bo na kimś podobają mi się bardzo i korci, korci. Marynarka typu boucle z dzianiny, z przędzy. I boucle wzięło się w ogóle od słowa francuskiego boucle, czyli taki skręcony. I tutaj jest to typowa marynarka. Okej, jeśli chodzi o Jorsa, to na pewno syntetyczna, no nie sądzę, żeby to była wełna. Ale dobrze kojarzycie, myślę, że tak kojarzycie, ten rodzaj marynarki z Coco Chanel, która rozsławiła właśnie ten rodzaj dzianiny, który jest jakby pętelkowy, tam są supełki, pętelki, właśnie stąd się wywodzi to słowo. Więc jeśli podoba Wam się taki efekt, taka faktura w materiale i lubicie klasykę, to myślę, że warto rozważyć ten żakiet. Jest też w wielu kolorach, więc tak to wygląda. A jeśli chodzi o zamówienia z Jorsa, one już nie idą z tego, co słyszałam z UK-a, tylko z Niemiec. Ja niestety dosyć długo czekałam na przesyłkę i musiałam dopłacić kilka złotych cła, więc bądźcie na to gotowe. Oczywiście musiałam wspomnieć o Mary Jane butach, które też posiadam, co prawda z Asosa, ale te są piękne i w wielu kolorach. Nie do wszystkich propozycji, które dzisiaj pokazałam, właściwie do niewielu by pasowały, ale pokazuję je nie bez powodu. Po pierwsze, Mary Jane znowu wraca do mody, wróciła zresztą jakiś czas temu, ale jest to bardzo no, wygodna alternatywa dla butów na obcasie, które no, królują od wielu lat. To stiletto, jakieś szpilki do pracy. To jest stabilny obcas, często z małą platformą z przodu, Nie jest to może but dla każdego. Właśnie z Darią rozmawiałyśmy, czy to jest dla Darii, czy nie. Daria jest trochę drapieżna za bardzo chyba na ten model butów, ale ja jestem taka grzeczniutka i bardzo się dobrze odnajduję, więc jeśli podoba Wam się, tak jak mi ten but, to myślę, że warto rozważyć. Jeśli szukacie w szerszych szerokościach, czyli na szersze stopy, to zaglądajcie na Asosa. Nie widziałam tego modelu nigdzie indziej Wide Fit, więc jeśli Wy widziałyście, to dajcie mi znać w komentarzu. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że kolejny odcinek w środę o 15 i w sobotę o 15, ale żeby Was nie zabrakło, to koniecznie subskrypcja, dzwoneczek i łapka w górę, która łechta moje serduszko i daje mi napęd na kolejne odcinki. Cześć!